Cześć, z tej strony Ola. Witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaproszę Cię na sekwencję, którą możesz praktykować podczas pełni. Będzie spokojne tempo i na koniec wykonamy sekwencję pranayamy, która pozwoli Ci spokojnie zasnąć. Czekam tutaj na Ciebie na macie i zaczynamy. Rozpoczniemy w siadzie na piętach. Zamknij oczy. Skoncentruj uwagę na oddechu. Oddychamy przez nos. Wdech do trzech. Raz, dwa, trzy. I wydech do sześciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeszcze raz wdech. Raz, dwa, trzy. Pauza. I wydech do sześciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ostatni raz wdech. Jeden, dwa, trzy. I wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Przejdź do pozycji dziecka. Z kolejnym wydechem ramiona na prawo. Wracamy do centrum, ramiona na lewo. I wracamy z powrotem na środek. Powoli do klęku i zacznij delikatnie zataczać koła biodrami, bardzo małe. Wydech i wdech. Tyłopochylenie i przodopochylenie miednicy. W drugą stronę. Wydech i wdech. Powoli z powrotem do siadu na pięty. Rozgrzejemy nadgarstki. I jeszcze barki, duże koła.
Naprzemiennie do tyłu i do przodu. Wejdziemy do psa z głową w dół. Powciskaj pięty, powypychaj biodra. I przejdź na początek maty powoli. Jeszcze na dole zostań. Głęboki wdech i wydech. Wolno po jednym kręgu do góry. Rozpoczynamy sekwencję. Zaczynamy od lewej nogi. Zawsze sekwencje księżycowe rozpoczynają się lewą nogą. Ramiona do góry, wdech i wydech z prostymi plecami, skłon. Teraz wysoko na palce siadamy na pięty, robimy przysiad, łączymy dłonie. Wydech, lewa noga do tyłu, Anjaneyasana. Wdech, ręce do góry i wydech, zabieramy prawą nogę do tyłu, pozycja dziecka. Zostaw zadarte palce. Przez okrągłe plecy wstajemy do góry, wdech i wydech, znowu pozycja dziecka. Przez okrągłe plecy przejście do psa z głową w górę, zostajemy na kolanach, wdech i wydech. Jeszcze do psa z głową w dół, wydech. Lewa noga do przodu, pozycja Anjaneyasany. Wdech i wydech. Łączymy nogi na początku. Wdech, płaskie plecy, wydech i wstajemy. Wdech i wydech. Powtarzamy jeszcze raz. Ramiona do góry. Wydech z prostymi plecami, skłon. Siadamy na pięty, łączymy dłonie. Wydech, wysoko biodra, skłon, brzuch blisko nóg. Anjaneyasana lewą nogą. Wdech, wydech, Balasana.
Idziemy do góry. Z okrągłymi plecami wstajemy, wdech. I znowu pozycja dziecka, wydech. Przez okrągłe plecy, pies z głową w górę. Wdech, zostań na kolanach. Łagodnie i wydech, pozycja dziecka. Idziemy do psa z głową w dół. Wracamy do klęku. Pozycja dziecka. Lewa noga do przodu, Anjaneyasana. Wdech i wydech, dłonie na ziemię. Łączymy nogi. Wdech, wydech, skłon. Do góry wdech i wydech. Powtórzymy cztery razy. Wdech, ręce do góry. Wydech, skłon. Wdech, siadamy na pięty nisko, łączymy dłonie. Wydech, skłon. Wdech, lewa noga, Anjaneyasana. Wydech, pozycja dziecka. Wdech wysoko do góry na pozycji ściągniętymi barkami w dół w klęku i wydech znowu pozycja dziecka. Przez okrągłe plecy przejście do psa z głową w górę. Wdech. Wracamy na pięty, pozycja dziecka. Wchodzimy do psa z głową w dół, blisko brzuch nóg. Powoli rozciągaj tyły nóg, spójrz na nogi i wróć do klęku i wydech, pozycja dziecka. Lewa noga do przodu, Anjaneyasana. Wdech i wydech. Odkładamy dłonie. Łączymy nogi, wdech, wydech. Wstajemy do góry, wdech i wydech. Mam nadzieję, że już pamiętasz sekwencję. Wykonamy jeszcze trzy razy. Ramiona do góry i wydech, skłon. Siadamy na pięty nisko, łączymy dłonie, wdech i wydech. Lewa noga do tyłu, Anjaneyasana, wschodzący księżyc, wdech. Pozycja dziecka, wydech.
Idziemy wysoko do klęku. Wdech. Pozycja dziecka, wydech. Przez okrągłe plecy. Pies z głową w górę, wdech. I wracamy. Pozycja dziecka. Pies z głową w dół. Powrót do klęku. I jeszcze raz balasana. Lewa noga do przodu. Wdech. Wydech, dłonie na ziemię. Łączymy nogi. Wdech i wydech. Do góry wdech. Wydech. Ostatnie dwa. Wdech. Wydech. Wdech. Siadamy nisko. Złap równowagę. Wydech. Lewa noga. Wdech. I wydech do pozycji dziecka. Wysoko do góry. Wdech. Wydech w dół. Okrągłe plecy. Wdech. Nisko biodra w dół. Otwórz klatkę. I wydech. Pozycja psa z głową w dół. Idziemy do góry. Ściągaj pięty, spójrz na nogi. I wracamy. Siadamy na pięty. Lewa noga do przodu. Anjaneyasana. Wdech. I wydech. Łączymy nogi. Wdech. Wydech. Wracamy do góry. Wdech. I wydech. Ostatni raz całość. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Lewa noga Anjaneyasana. Wdech. Wydech. Usiądź na pięty. Idziemy do góry. Wdech. I wydech. Przez okrągłe plecy wdech. I wydech. Pies z głową w dół.
Powrót do klęku. Lewa noga do przodu. Wdech. Wydech. Otwieramy klatkę, proste plecy. Wydech. Powoli do góry. I wydech. Zatrzymaj na chwilę, zamknij oczy. Skoncentruj uwagę na odczuciach w ciele. Wyrównaj wdech i wyrównaj wydech. Ustaw teraz stopy na szerokość bioder. Pomalutku zejdź do skłonu. Połóż luźno ręce, głowa w dół. Zatrzymaj się tutaj na chwilę. Przejdź powoli do pozycji dziecka i rozstaw szerzej kolana. Daj lewą rękę dołem, prawą do przodu. Wyrównaj barki, mają być na tej samej wysokości. Zmień stronę i wydech. Ściągnij lewy bark w dół i powoli wyciągnij. Usiądziemy w siadzie skrzyżnym i wykonamy pranayamę Nadi Shodhan, która jest pranayamą stosowaną przed snem. Zaczniemy oddech od lewej dziurki. Lewa dziurka jest wdechem yin, który je, ma właśnie działanie uspokajające. Zaczynamy od kciuka, który kładziemy na prawą dziurkę i przytykamy ją. Bierzemy wdech przez lewą dziurkę i wydech, obie dziurki zatykamy. Wydech prawą Wdech prawa. Zaciskamy obie dziurki, przez sekundę nie oddychamy i wydech lewa. Wdech lewą. Zaciśnij obie dziurki i wydech prawą. Wdech prawa. Zaciskamy obie dziurki, przestajemy oddychać na sekundę i wydech lewa. Wdech lewą. Przestań oddychać na sekundę i wydech prawą. Wdech prawa. Wydech lewa. I odłóż dłonie na kolana. Druga technika oddechowa, bardziej uziemiająca, to dwa razy dłuższy wydech niż wdech. Zaczniemy od oddechu trzy na sześć. Wdech do trzech. Raz, dwa, trzy. Pauza. I wydech jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pauza. I jeszcze raz wdech. Raz, dwa, trzy. Pauza. I wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ostatni raz. Wdech. Jeden, dwa, trzy. Wydech. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Połóż się na plecy. Przytul kolana do klatki, delikatnie pobujaj na boki.
Załóż prawą stopę na lewe udo i obie nogi przyciągnij do klatki. Jeżeli ta wersja jest dla Ciebie zbyt intensywna, możesz zostawić lewą stopę na ziemi. Możesz też wykorzystać pasek lub podłożyć cegłę pod głowę, żeby przedłużyć ramiona. Rozluźnij się w pozycji. Postaraj się już nie napinać mięśni. Oddychaj do brzucha. Zmień stronę. Druga noga. I również wybierz swoją wersję. Możesz taki głośniejszy zrobić wydech. Rozluźnić mięśnie. Rozluźnij mięśnie brzucha. Postaraj się oddychać torem brzusznym. Wdech, wypychać brzuch. I wydech opada. Wdech, pompujesz powietrze do brzucha. I wydech opada. Jeszcze dwa. Wyciągnij. Odstaw stopy na ziemię. Daj ręce do góry i tak delikatnie poruszaj nogi na prawo i na lewo. Przejdziemy do relaksu. Połóż się wygodnie, możesz się przykryć kocem. Poczuj, jakie ciężkie są ramiona. Poczuj, jakie ciężkie są nogi. Zrelaksuj mięśnie twarzy.
Zwróć uwagę, którymi częściami ciała dotykasz ziemi. Zwróć uwagę, jak Twoje ciało reaguje na powiew powietrza. Czy czujesz, jak wiatr wieje? Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Pozostań w relaksie tak długo, jak potrzebujesz. Namaste.